Każdego dnia czyńmy dobro.
Program Fundacji Księdza Orione. Czyńmy dobro.
Witamy serdecznie słuchaczy Radia Rodzina Diecezji Kaliskiej. Dzisiaj po raz kolejny mamy zaszczyt wraz z siostrami z Madagaskaru przeprowadzić audycję dla Państwa. Są z nami w studiu siostra Lidwine i siostra Violette.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest również z nami ksiądz Zbyszek, który będzie tłumaczył tę audycję. A zaczniemy bardzo nietypowo. Mamy specjalną niespodziankę dla naszych słuchaczy. Siostry zaśpiewają teraz malgaską piosenkę.
Finaritra ny fo matoky Anao, Jesoa Tompo ô, be indra fo. Finaritra ny fo matoky Anao, Jesoa Tompo ô, be indra fo. Tsy kamboty izahay fa manana Anao, ka ny herinao no ampinganay. Tsy kamboty izahay fa manana Anao, ka ny herinao no ampinganay.
Bardzo się cieszymy, że od ponad miesiąca możemy gościć siostry w Polsce, że siostry mogły odwiedzić naszą fundację, a także wraz z przedstawicielami fundacji odbywają wiele spotkań, gdzie głoszą swoje świadectwo ewangelizacyjne, ale także opowiadają o projektach, jakie realizujemy na Madagaskarze, o potrzebach. I też dzisiaj chcielibyśmy jeszcze raz słuchaczom o tym wszystkim opowiedzieć, aby siostry mogły się z nami podzielić tym, co robią na Madagaskarze i jakie tam są potrzeby.
Allora, in Madagascar abbiamo iniziato il progetto maiale.
Na Madagaskarze rozpoczęliśmy taki projekt, to nazywam Świnka.
Questo è nato, questo progetto di maiale, perché
Ten projekt powstał dlatego,
C'era tempo fa, il nostro governo volevano diffondere
Nasz rząd chciał rozpowszechnić
le chiese dei musulmani, delle moschee in tutto Madagascar,
islam, budować meczety na całym Madagaskarze.
ma il popolo malagasy non sono tanto di questo.
Ale ludzie Malgaszy nie byli ku temu przychylni.
Allora, per lottare anche in questo è nato il progetto maiale.
I aby także przeciwstawić się tym projektom, powstał ten projekt Świnia.
Questo ha iniziato al sud del Madagascar, dove è la nostra comunità,
To zaczęło się na południu Madagaskaru, tam gdzie istnieje nasza wspólnota.
ad Ankazoabo, a 1000 chilometri di Antananarivo.
To jest Ankazoabo, to jest 1000 kilometrów od stolicy Antananarivo.
Anche senza situazione del governo, il popolo di Ankazoabo facevano sempre dell'allevamento dei maiali.
Mimo tych projektów rządowych, to na południu była rozpowszechniona hodowla świń.
Di questo anche abbiamo visto che sarebbe bello aiutare loro come allevare i maiali per uscire dalla povertà.
A także pomyślałyśmy wtedy, że można by było im pomóc nauczyć się hodowli świń i przez to w jakimś stopniu pozwolić im wyjść z biedy.
E questo è stato realizzato positivamente
I to nam się bardzo ładnie udało,
perché siamo stati aiutati con la collaborazione della Fondazione Czyńmy Dobro.
bo to też nam w tym pomogła Fundacja Czyńmy Dobro.
Allora noi lavoriamo così a questo progetto maiale.
Tak wygląda ten projekt Świnka.
All'inizio diamo a una famiglia, diamo una piccola maiale
Więc na początku dajemy rodzinom, po każdej jednej rodzinie, małe prosie.
e la famiglia porta questo maiale in casa sua e lo fa a moltiplicare.
Allora ona zabiera go do swojego domu i hoduje go, aż ma kolejne prosięta.
Quando è grande il maiale poi dà figli,
Kiedy właśnie one się rodzą, te prosięta,
uno di questi figli lo devono far ritornare alle suore.
mają obowiązek jedną z tych świnek, które im przyszły na świat, oddać siostrom.
E le suore danno ad un'altra famiglia, più povera anche,
A siostry wtedy dają to prosie innej biednej rodzinie.
via.
I
E fino adesso siamo riusciti ad aiutare 27, più di 27 famiglie.
pomogłyśmy 27 rodzinom.
Non solo sono uscite dalla povertà, ma sono diventate autosufficienti.
Nie tylko, że te rodziny wyszły z biedy, ale stały się ekonomicznie samowystarczalne.
E quindi questo è per noi molto importante,
To jest dla nas bardzo ważne.
perché sanno adesso anche aiutare altri, non sempre aiutando dalle suore, ma altre famiglie che hanno più bisogno dalla loro esperienza.
To też one sami teraz są w stanie pomagać innym rodzinom, nie tylko poprzez siostry, bo nauczyły się po prostu, mają już doświadczenie w tym.
Ovviamente da noi sole come suora non possiamo fare soltanto da parte nostra questa.
To siostry nie możemy się tylko tym zajmować.
E di qui è nata la collaborazione con la Fondazione Czyńmy Dobro.
Właśnie z tego powodu powstała ta ścisła współpraca z Fundacją Czyńmy Dobro.
Quindi Approfittiamo l'occasione a ringraziare sia la Fondazione sia tutti quelli che collaborano con loro,
Korzystamy z tej okazji, aby podziękować Fundacji Czyńmy Dobro za to wszystko, co zrobiła, a także wszystkim tym, którzy poprzez nią nam pomagają.
perché questo aiuta non solo la missione, ma le famiglie proprio che hanno più bisogno.
Ta współpraca pomaga nie tylko misji, ale także bardzo wielu biednym rodzinom, które bardzo tego potrzebują.
Adesso la comunità di Ankazoabo è diventata come pilot per tutte le altre comunità dove abbiamo anche famiglie povere.
Teraz ta wspólnota w Ankazoabo stała się jakby tym pilotem, tym takim wzorowym modelem dla naszych innych wspólnot pomocy ludziom ubogim.
Quindi grazie mille alla Fondazione Czyńmy Dobro
Bardzo dziękujemy Fundacji Czyńmy Dobro
e a tutti i collaboratori stretti e lontani
i wszystkim współpracownikom, bliższym czy dalszym,
e anche soprattutto quelli che lavorano silenziosamente.
i tym wszystkim, którzy w milczeniu, w ukryciu pracują na tą rzecz.
Ja chciałam powiedzieć, że właśnie te projekty Zwierzaki dla Afryki, Zwierzaki dla Madagaskaru, no cieszą się niesamowitą popularnością. Darczyńcy rzeczywiście się w to włączają. Włączają się w to osoby indywidualne, włączają się rodziny, szkoły, parafie. Naprawdę niesamowita akcja i też niesie konkretną pomoc. I teraz, jeżeli siostra Violette mogłaby jeszcze nam opowiedzieć, bo największą właśnie taką sympatię budzi akcja kura na Madagaskarze. O tej kurze.
Suor Violetta potrebbe parlare dell'azione Gallina in Madagascar, che è molto popolare in Polonia.
Ah sì, grazie per avere di dare la parola. Lavoro a Madagascar
Bardzo dziękuję za możliwość wypowiedzenia się. Rzeczywiście pracuję na Madagaskarze.
e dalla nostra comunità dove lavoro a Ankazoabo Sud
I w naszej wspólnocie, w Ankazoabo Sud, tam gdzie ja pracuję,
adesso abbiamo 500 gallini per curare nella nostra ferma. Anche i bambini vengono a sapere come allevare i gallini.
teraz w naszej wspólnocie w Ankazoabo mamy fermę 500 już kurczaków i tam też dzieci uczą się hodowli kur.
Adesso i gallini fanno uovo per dare ai bambini,
Teraz też te kury znoszą jajka, które dajemy dzieciom.
anche per fare il pane con i farine, dare ai bambini poveri.
Te jajka służą do robienia wypieków z mąki, które dajemy dzieciom biednym.
I bambini sono contenti che possono sapere come allevare i gallini,
Dzieci cieszą się z tego, że mogą poznać, jak hoduje się kury.
mangiano l'uovo e questo aiuta i bambini di entrare nella nostra scuola,
Jedzą jajka i to pomaga tym dzieciom także przyjść do naszej szkoły.
anche di avere un po' di forza per Come si dice durante il loro studio.
Anno scolastico.
To także jest forma dokarmienia, także oni mogą mieć więcej siły, aby rozpocząć naukę.
Questo ringraziamo la Fondazione Czyńmy Dobro
I dziękujemy za to Fundacji Czyńmy Dobro,
perché ci aiuta tanto i bambini poveri,
bo to bardzo pomaga biednym dzieciom.
anche per la nostra scuola, perché possiamo accogliere i bambini,
Także w naszej szkole. I dzięki temu możemy przyjąć więcej dzieci do naszej szkoły,
possiamo dare da mangiare a loro.
bo możemy im dać coś do jedzenia.
Miłość doda wam skrzydeł, uniesie duszę do Boga, gdy jak ziarnko piasku stanę się mały, Jezus podniesie mnie. Miłość doda wam skrzydeł, gdy jak ziarnko piasku Jezus podniesie mnie. Miłość doda wam skrzydeł. Jezus podniesie mnie. Miłość doda wam skrzydeł.
I jeszcze raz właśnie chcę podkreślić, że ogromnie się cieszymy, że możemy pomagać właśnie w taki sposób, ta konkretna pomoc poprzez zwierzaki, że dzieci mogą być dokarmione, że biedne rodziny też mogą właśnie z tego skorzystać. Ten kurnik misyjny cały czas dzięki otwartym sercom Polaków się rozwija, ale jest jeszcze drugi projekt pomocowy, który również pięknie się realizuje w codzienności poprzez akcję Bułka dla Malgaszka, a ten projekt to piekarnie. Gdyby siostry jeszcze zechciały nam opowiedzieć, jak te piekarnie funkcjonują tam na misjach na Madagaskarze.
Vorreste raccontare dell'altro ancora progetto Bułka dla Malgaszka i Forni.
Per Madagaskar.
Sì, adesso ringraziamo sempre questa con quella collaborazione
I jeszcze raz chcieliśmy podziękować za tą współpracę,
perché siamo riusciti di fondato 3 forni a Madagascar,
bo udało nam się wybudować 3 piece do wypieku chleba na Madagaskarze.
nella nostra comunità a Ankazoabo,
W naszej wspólnocie w Ankazoabo, w Moramanga
a Moramanga, anche a Andrambato Itaosy.
i Ramatitosi.
Adesso possiamo fare il pane
I dlatego możemy teraz wypiekać chleb
per i bambini.
dla dzieci.
I jeszcze gdyby siostry mogły opowiedzieć właśnie o tych bułeczkach, bo właśnie dzięki tej akcji Bułka dla Malgaszka dzieci otrzymują w misji bułkę.
Il panino per Malgascio.
I jak to właśnie w praktyce się dzieje?
Come questo progetto che bambino riceve il panino a scuola?
Sì, i bambini, soprattutto a Ankazoabo, mangiano ogni settimana i pani che facciamo.
No, na Ankazoabów przez tydzień dzieci jedzą ten chleb, który przygotowujemy.
Anche tanti bambini che vengono dalle suore imparano a fare come fa il pane.
I także dzieci przychodzą do sióstr, aby zobaczyć, jak chleb się robi i uczą się tego bardzo chętnie.
E i bambini sono contenti perché
Dzieci są szczęśliwe, ponieważ
a Madagascar i ricchi mangiano il pane,
to tylko bogaci ludzie jedzą chleb.
ma adesso anche i poveri
A teraz to także biedne dzieci
con questo progetto mangiano.
dzięki temu projektowi mogą zjeść i spróbować, jak smakuje chleb.
Z kolei dla nas, dla Polaków, dla osób pomagających na Madagaskarze było bardzo wzruszające, kiedy siostra Alojza powiedziała nam, że Malagasi mówią, że nie boją się wirusa, żadnej choroby, ale boją się głodu, dlatego te piekarnie są dla nich skarbem.
Allora Suor Luisa ci ha raccontato che per i malgasi c'è un detto che noi non abbiamo paura del virus, ma abbiamo paura del fame.
Sì, questo è vero, perché durante il <laughs> periodo della pandemia la gente si mischiano.
To prawda. Ponieważ w czasie pandemii ludzie bardzo byli pogubieni.
Poi il popolo malagassi camminano tanto, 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 tanto
Ludzie na Madagaskarze bardzo dużo chodzą i lubią chodzić na piechotę.
e fanno chilometri, chilometri
I wędrują wiele kilometrów.
per ricevere un pane e per mangiare, per cercare cose da mangiare.
Oni szukają czegoś do zjedzenia. Chleb.
Quindi per loro non è importante c'è virus o non c'è, per loro è importante avere qualcosa da mangiare.
No więc dla nich nie był tak ważny, czy jest wirus, panuje, czy nie. Dla nich było ważne zdobycie czegokolwiek do jedzenia.
Per esempio nel Madagascar,
Na przykład na Madagaskarze,
nella nostra comunità di Antananarivo,
w naszej wspólnocie w Antananarivo, podczas pandemii,
durante la pandemia, grazie alla collaborazione di tutti i benefattori dell'Europa,
dzięki darczyńcom z całej Europy,
siamo riusciti a dare 3 volte il riso e olio, sapone a tutte le famiglie povere nella nostra missione.
udało nam się dzięki tej pomocy dawać ryż na 3 posiłki dziennie oraz olej tym biednym rodzinom w naszej okolicy.
Per una persona povera, per esempio,
Na przykład dla jednej ubogiej osoby
100 ariary
100 ariari
costa una sola banana.
kosztuje jeden banan.
E quello può per loro per tutta la giornata, è sufficiente.
I często jest to jedyny posiłek na cały ich dzień.
E poi ci sono ricevere soltanto 500 ariary.
A są ci, którzy w ciągu dnia zarabiają 500 ariari.
Si dice sempre che Madagascar mangia 3 volte il riso,
Na Madagaskarze jest takie powiedzenie, że je się ryż 3 razy dziennie.
ma questo per gente ricchi.
Ale to tylko jedzą go ludzie bogaci.
Quindi, nonostante tutto questo, però,
I mimo tego wszystkiego,
c'è da notare che il popolo malagasy,
że naród malgaski,
nonostante la loro povertà,
mimo że jest bardzo biedny,
sono sempre contenti e felici.
jest zawsze zadowolony i szczęśliwy.
Ja chciałam jeszcze dopowiedzieć, bo to jest wielka okazja, żeby podziękować zaprzyjaźnionej fundacji Jesteście Światłem, bo to właśnie ta fundacja pomogła zebrać środki na to, by wybudować piece w misji Ankazoabo i w misji Andrzambato, więc dziękujemy im z całego serca. I też jeszcze mamy dla słuchaczy taką niespodziankę, ponieważ nasze siostry na co dzień w misji wypiekają właśnie bułeczki, wypiekają chleb, ale chciały też nauczyć się tego wypieku tradycyjnego w Polsce. I były w takiej specjalnej piekarni, gdzie uczyły się i gdyby siostry mogły nam teraz opowiedzieć wrażenia z tego pobytu w piekarni.
Potete raccontare i vostre impressioni dalla vostra presenza alla panificeria qui in Polonia quando avete imparato a fare i pani.
Sì, siamo contenti di imparare i pani qui a Polonia
Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że mogliśmy się nauczyć wypieku chleba w Polsce.
perché possiamo praticare quando arriviamo a Madagascar.
Będziemy mogli to wykorzystać, tą wiedzę, kiedy wrócimy na Madagaskar i wypiekać tam chleb podobny.
Ma purtroppo i farine che non ci manca, tutti i tipi di farine,
Niestety tam nie mamy takich typów mąki, jakie wy macie tutaj.
ma possiamo quelle che possiamo fare.
Ale możemy eksperymentować z tą naszą mąką.
E non abbiamo imparato soltanto a fare il pane,
Ale nie tylko chleba nauczyliśmy się wypiekać.
abbiamo anche imparato i pierogi.
Nauczyliśmy się także pierogów.
Abbiamo imparato 5 tipi di pierogi
Nauczyliśmy się 5 różnych rodzajów gotować pierogów i dla nas to jest bardzo ważne.
e questo è molto importante per noi. E pensiamo che possiamo praticare a Madagascar.
I to wydaje nam się bardzo łatwiej Praktykować na Madagaskarze.
Soprattutto ad Antananarivo e Moramanga.
Szczególnie w Antananarivo i w Moramanga.
Perché tutte le verdure che ci sono qui in Polonia,
Bo wszystkie warzywa, które tutaj macie w Polsce, wszystkie takie same mamy w tych dwóch miejscowościach, w stolicy i w Moramanga.
ce ne abbiamo tutto nella capitale Madagascar e Moramanga. E a Moramanga abbiamo pasticceria, una scuola di formazione per le ragazze, i ragazzi.
A mamy dla dziewcząt mamy też naukę cukierni.
Quindi ci sarà anche una possibilità in cui dove possiamo anche trasmettere ai giovani di Moramanga questo pierogi.
Mamy miejsce, gdzie będziemy mogli uczyć młodzież wypieków pierogów.
Abbiamo imparato anche a fare biscotti.
Nauczyliśmy się również wypieku ciastek.
Questo lo facciamo anche a Madagascar, solo che
To robimy także na Madagaskarze,
non è come si fa qui in Polonia.
ale to nie tak jak tutaj w Polsce.
Quindi sicuramente questa possibilità ci ha aiutato molto,
Więc ta możliwość nauki bardzo nam pomogła,
prima di tutto per amare la Polonia,
aby bardziej ukochać Polskę.
perché è la Polonia che ci accoglie e che ci ha aiutato.
Bo to Polska nas podejmuje i bardzo nam pomaga.
I missionari ci hanno insegnato,
Misjonarze nas nauczyli,
perché la prima cosa che si fa quando si va in un paese diverso,
bo kiedy pierwszą rzeczą, którą się robi, kiedy się udaje do innego kraju,
loro mangiano tutto quello che noi mangiamo.
to się je to, co oni jedzą.
Bardzo serdecznie dziękujemy za podzielenie się z nami tymi wszystkimi pięknymi doświadczeniami. Ja nie miałam okazji być w piekarni, ale był ksiądz Zbyszek, to może na koniec podsumuję, bo cały czas przez 2 dni towarzyszył siostrom. Jakie wrażenia księdza Zbyszka? <laughs>
No było dosyć męczące, bo to od rana do późnego wieczora cały czas na nogach, ale no byłem wielkim pod wrażeniem siostry Violetty, jak taką wielki, ja nie wiem jak się fachowo nazywa, taką do wkładania i wyciągania chleba z pieca, no to byłem pod wielkim wrażeniem. Tam chyba na stronie fundacyjnej są te zdjęcia.
Tak, jak najbardziej. No i dzisiejsza audycja dobiega nam końca. Cieszymy się ogromnie, że mogliśmy być z Państwem tego piątkowego popołudnia. Żegnają się z Państwem Elżbieta Garncarek, koordynator fundacji.
Ksiądz Zbigniew Okulus, tłumacz.
Suor Lidwine.
Sor Violette.
Do usłyszenia.
Program Fundacji Księdza Orione. Czyńmy dobro.